Cześć, siemanko, z tej strony QUaKRI. W dzisiejszym odcinku grałem w Minecrafta, ale mogę skraftować różdżkę, yy, która umożliwia mi kopiowanie i wklejanie bloków. Macie teraz na ekranie, jak się ukraftuje, a my już możemy zaczynać. Na początku widziałem tam portalo. Żeby zrobić tą różdżkę, potrzebuję kartkę, którą chyba się robi z trzciny. Dobra. Yy, pyk i pyk. Zrobię motykę w razie jakbym wioskę jakąś znalazł. Dobra, co my tutaj mamy? O kurde. Ile? Jeszcze, dobra, to mi się nie przyda. Ale mamy... Ej, możemy sobie obsydian w sumie skopiować, jak będziemy mieć to. I mamy trzy żelaza, spoko. Dobra, mamy trzcinę. Nie? Jak się robi kartki w Minecrafcie. Cukru? Nie no. O, dobra, to są kartki. Yy, teraz, dobra, to wyłączę. Ter anta. Patyki jeszcze są potrzebne. Tak, tak i tak, dobra. I mamy tą wędkę. Dobra, dobra. Teraz jak ta wędka działa? Nie wiem, dam sobie tutaj. Nie mogę skopiować bloku. A, dobra, na shifcie mogę. A teraz jak go wstawić? A, i, i bez shifta się wstawia. Fajnie, fajnie. Albo wezmę sobie, o, o tutaj sobie drzewo skopiuję. Ojej, to jest O P. To jest bardzo O P. O dobra, mamy cave'a jakiegoś i mamy żelazo. Dobra. Musimy pokopać trochę na tego, na piecyk. Dobra, kopiuj. O, dobra. Let's go. Dobra, mamy siedem. Dobra, i mamy. Pyk. Teraz stawiam, z shiftem kopiuję. Dobra, i mam nieskończoność żelaza właśnie w tym momencie. O kurde, teraz kopiowałem. Dobra, tutaj to, to już mogę wywalić. To już mi się nie przyda.
Dobra. Wir. Sobie. O, za pierwszym razem. Nice. Dobra, idziemy, idziemy do netheru, nie? Pyk. A, no tak, bo to się w dół kopiuje. O. O, dobra. No to wykopię sobie trochę tego i... Czyli muszę zrobić z czegoś, na przykład z Dirta portal. Pan go tylko zamienić, nie? Spoko. Dobra. Dobra, let's go. Dobra, mam guzikowy teren. Dobra. O, skopiowałem. Dobra, działa. Dobra, i sobie wszystko tutaj zrobię w tym tym. W złocie. Um, dobra, idealnie. Dobra, i teraz na shifcie kopiuję. Dobra. Teraz bloki złota. Yy, fortecy w sumie najpierw mogę poszukać, nie? Yy, ja chciałem tylko dodać, że zapraszam na mój nowy kanał, na, na który będę nagrywał yy, tylko C S A. Pierwszy link w opisie. Dobra, let's go, mam fortecę. Dobra. O dobra, mam spawner. O kurde. A, plecy mi zrobił chyba. Co on? Kurde. Tutaj jest coś? O, dobra, super. Dobra, mamy sześć perełek. Są perełki? To miałem sześć, to wypadło... Kurde, dwie tylko, serio? Dam. Tutaj jak? O kurde, no, są perełki. Dwa staki aż? A nie, to po prostu oddzielnie były, serio? czternaście perełek mam w takim razie. Gdzie idziesz?
czternaście perełek mi wystarczy? W sumie tak. Dobra. Uni... O kurde, nie bij! O dobra, są perełki. Dobra, to już mogę go zabić. Dawaj perełki. Gdzie moje perełki? O, jedna. <laughs> Tyle się męczyłem na jedną perełkę. O, dobra, mamy. E, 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 pyk i pyk. No i wychodzimy. Tamtą stronę, dobra. O, wioska. Ja będę miał jedzonko chociaż. Dobra, zawróciła. I pękła. To musi być, nie wiem, ten chunk. O dobra, let's go. Jesteśmy. Co jest? Ej, nigdy w życiu jeszcze tak szybko tego nie znalazłem, nie? Jeszcze trzy oczy są. Cztery, pięć. Albo nie. O. Let's go. Dobra i... Let's go. Chunki wyłączę, włączę te taki dor. O kurde. Nie mogę pomiędzy. Ja pierdź. Dobra. <laughs> Co ja zrobiłem? Ja kliknąłem dosłownie na łóżko, ja pierdzielę. Ja mam łóżko? Dobra, let's go, mam. Nie mam tego! Fuck. Ale dobra, mogę skraftować. A nie, już nie ten. No tak, bo to jest zbugowane.
I ostatnie. <laughs> Moja perełka. A, one more. A! <laughs> Moja druga perełka, no nie. Dobra, musi mi się kiedyś udać. Dobra, na jednym sercu. Smoku, nie zabijaj mnie. Wiesz, że ja cię lubię bardzo. Ty, przecież ja umrę od tego. Dobra, może i nie umrę. Dobre. Prawie nic nie dałem. Kurde. Dobra. Klofa. Kurde. O kurde. Gdzie on ma łeb? Dobra, więc G G.